Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Phasmophobii i dzisiaj, moi drodzy, objaśnimy sobie kolejnego ducha i dzisiaj, moi drodzy, pada nam na nikogo innego jak Yokaja, moi drodzy, tak jest. Oczywiście standardowo przeczytajmy sobie opis Yokaja. A zatem, Yokai to pospolity typ ducha, który przyciąga ludzki głos. Zwykle można go spotkać w domach rodzinnych. Utrudnienia, rozmowa w jego pobliżu zdenerwuje go i zwiększy szanse na atak. Ułatwienia, podczas polowania Yokai słyszy tylko i wyłącznie najbliższe głosy. Dowody: Spirit Box, widmowa kula oraz Dotsik. No tak, jak możemy w jednym słowie zdefiniować Yokaja? Jest on głuchy, najprościej. A więc tak, ewidencję już znamy. Yokai należy do tych duchów, który nie ma forsowanego ewidensa, także nie musimy niczego się specjalnego doszukiwać, chociaż w sumie za chwilę do tego dojdziemy. Tak, no Yokai jest głuchym duszkiem. I co możemy dalej o nim powiedzieć? Słyszy on gracza i wyczuwa urządzenia elektryczne z dystansu 2,5 metra. Co za tym idzie, nie musicie się martwić o wydawanie dźwięków, czy tam używanie właśnie elektrycznych przedmiotów, nawet jeśli Yokai hunci. O ile nie znajdujecie się... O, proszę bardzo, jaki tutaj elegancki duszek. O ile nie znajdujecie się w dystansie 2,5 metra od niego. Co nie wyklucza tego, że Yokajek może was gonić po linii wzroku. To jest tak jak w każdym duchu, Yokai nie jest ślepy, jest po prostu głuchy, także będzie na pewno was gonił, jeśli was zauważy. I tak, czytaliśmy, że Yokai ma większe szanse na atak, kiedy mówimy w jego okolicy. Tak, to prawda. Yokai się bardziej denerwuje, kiedy jesteśmy w jego obrębie. I wykonywanie właśnie tej czynności zwiększa próg psychiki, na której może nas huntować z 50 na 80% przez jakiś czas. Słabość Yokaja, no to tak jak sobie już mówiliśmy, jego krótki dystans słyszenia, więc łatwiej się przed nim ukryć. I możecie się bez strachu komunikować z innymi graczami podczas hunta. Oczywiście w granicach rozsądku. Jednakże, jeżeli użyjemy sobie małpiej łapki, to Yokai będzie nas mógł usłyszeć na spokojnie z jakiegokolwiek dystansu, dlatego też jeżeli będziecie sobie robić test na Yokaja, to uważajcie i miejcie na uwadze, że małpia łapa zniweluje jego słabość i będziecie wtedy narażeni na możliwie bardzo niebezpiecznego hunta. Także podsumowując, jeżeli spotkacie ducha, który zachowuje się głupio i nie ma w ogóle ochoty was huntować, Mimo że do niego napierdzielacie na voice czacie i tak dalej, to możliwe, że versusujecie yokaja, aczkolwiek nie jest to do końca powiedziane, co pokazuje wiele moich odcinków, kurde, albo live'ów, kiedy podejrzewamy yokaja, a okazuje się, że to nie jest yokai. No nic, w każdym razie to było o nim wszystko. Mam nadzieję, że wydało się wam to pomocne. I co? Pozostaje mi wam życzyć udanych huntów i udanego polowania na yokaja. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę, zasubskrybujcie, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia.